Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Witam Was, kochani, dzisiaj na czytaniu z kart anielskich. Dzisiaj dla Was jest przeznaczona karta Zmiana kierunku. Zapraszam serdecznie. Zmiany, których doświadczysz, zmierzają w kierunku wyznaczonym pragnieniem otwarcia swego serca na miłość i na nowe cele życiowe. Ta karta oznacza, że będą w Tobie zachodziły przemiany, które pozytywnie wpłyną na zmianę kierunku Twojego życia. Dawny styl życia przestanie Cię już tak bardzo interesować i zauważysz, że coraz częściej zaczynasz unikać dotychczasowych znajomych, a Twoje hobby już Cię tak bardzo nie przyciąga. Pragniesz życia i pracy, które lepiej będą pasowały do Twoich nowych zainteresowań i pasji. Zgodnie z prawem przyciągania w Twoim życiu pojawią się nowe, wspaniałe sposobności i związki. Rozpocznie się nowy etap Twojego życia. Zrodzi się nowy projekt. Możliwa jest ciąża, narodziny lub adopcja dziecka. Być może nowy element w Twoim życiu jest dla Ciebie błogosławieństwem. Nawet jeśli jeszcze w tej chwili tego nie zauważasz i nic na to nie wskazuje. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję. Do widzenia.